Witam, z tej strony Waztom, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Niedawno opublikowałem film opowiadający o zbanowaniu kanału HMP. W skrócie kanał został zhackowany przez grupę hakerów, następnie na nim odbył się live związany z kryptowalutami, przez co kanał został zbanowany, a niedawno odbanowany. Jednak to nie koniec. 12 kwietnia około godziny 17 zhackowany został kanał Kozako. Tutaj macie kilka screenów. Nazwa kanału została zmieniona na MicroStrategy Ltd. Pojawią się playlisty z filmami na temat kryptowalut. Jako potwierdzenie, że to faktycznie był kanał Kozako, macie kilka screenów. Społeczność została wyczyszczona, przez co mamy tutaj oryginalnego posta z kanału Kozako wraz z linkiem do filmu o tytule Debil. Ustawiony został na niepubliczny. Tutaj jest jeszcze screen z kanału KJEBAB. Potwierdza on, że moje wcześniejsze screeny są oryginalne. Trochę czasu potem kanał ponownie zmienił nazwę na Kozako, ale bez awatara. 13 kwietnia Kozako na swoim kanale oficjalnie poinformował o powrocie, więc wszystko wróciło do normy. Jednak tym razem, będąc naocznym świadkiem, postanowiłem poszukać czegoś ciekawego. Próbowałem wyszukać ten kanał na YouTubie, ale niestety nie znalazłem nic interesującego. Więc zamiast szukać kanału MicroStrategy Ltd, postanowiłem poszukać kanałów, których filmy były polecane w tych playlistach i sukces, tak jakby. Znalazłem kanały Cryptocurrency State, Inspire Galaxy oraz Robert Breedlove. Na tych kanałach udało mi się znaleźć playlisty dokładnie te same, które polecane były po zhakowaniu kanału Kozako. Jedyne, co udało mi się znaleźć wspólnego, to fakt, że na każdej playliście są filmy, przynajmniej jeden, z udziałem Michaela Saylora. Po wyszukaniu go w Google dowiedziałem się, że jest amerykańskim przedsiębiorcą i dyrektorem biznesowym, który jest współzałożycielem i prowadzi MicroStrategy, firmę dostarczającą analizy biznesowe, oprogramowanie mobilne i usługi oparte na chmurze. Co ciekawe, nazwa tej firmy jest identyczna z nazwą kanału Kozako po zhakowaniu. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie lajka pod nim oraz subskrypcję na kanale. Udostępniajcie ten film swoim znajomym. Zapraszam na serwer Discord Kult Waztoma sezon 2. Z tej strony Waztom, do następnego filmu. Elo.